Dzień dobry. Chciałabym powiedzieć trochę na temat tej euforii, która teraz panuje, że PO ma szansę z koalicją rządzić. Bo ma. I dziwię się, że ludzie mają tak krótką pamięć, że nie pamiętają to, co się działo, kiedy PO było przy władzy, że nie było podwyżek, że wiek emerytalny został podwyższony do 67 lat. Jakieś afery w kawiarni Sowa. I macie pretensje, a teraz macie pretensje, że PiS wprowadził 14, trzynastki, czternastki, 500+ kosztem niby tego, że jest inflacja. No nie. W Niemczech, w Wielkiej Brytanii, w której jestem często, ceny gazu, paliwa, żywności poszły 2 razy do góry. To nie jest wymus Polski. Tak samo macie jakieś pretensje o tę aferę wizową. No ludzie, no przez ten czas na przykład Niemcy czy Francja, czy jakiś inny kraj wydały 2 razy więcej tych wiz. Więc jaka afera? Pamiętam naprawdę wiele rządów, poczynając od Gierka, Jaruzelskiego. I to były czasy mojej młodości, więc wspominam to z sentymentem, ale to były czasy komunistyczne, no ale później wszystkie rządy, które były, to moim zdaniem PO było najbardziej nieudolne. Nie chcę oskarżać Tuska o jakieś złe intencje, po prostu on nie potrafi rządzić, on potrafi fajnie mówić i przekonywać ludzi do siebie, ale to wszystko, ale no, obietnicami dobrobytu kraju i ludzi się nie buduje. No nie. I dlaczego po przegranej PO po prostu uciekł, miał propozycję widocznie i uciekł do Brukseli. Dlaczego nie został ze swoim klubem i nie próbował podnieść tego klubu i jakoś no, przebudować tak, by ludzie później mogli na nich głosować i no tak zagłosowali. Ale by to było jakieś na takiej podbudowie, że mówimy i coś realizujemy, tak jak PiS.
No ale cóż, ludzie naprawdę muszą się przekonać. Dziwię się tylko starszym ludziom, że zagłosowali na PO, bo oni pamiętają. Młodzi mogą nie pamiętać, bo byli wtedy to nastolatkowie, a jak nie, to dzieci. Także historia lubi się powtarzać i w tym przypadku też się powtórzy, tylko obawiam się, że kosztem pogorszenia się życia to tak będzie.